Mieli Państwo, idę sobie, wiatr jest jednak spory. Mam czapkę, zaraz chyba kaptur założę. Na razie idę tutaj. Kulę tak trochę z boku mam. <coughs> Wczoraj mnie nogi bolały wieczorem. Bez kuli się wybrałem. Na razie. No, już słychać wodospad Niagara. Nie podchodzę. Jak znacie słynny wodospad. Idziemy dalej. No dobra, na razie wyłączamy. Idziemy na spacer typowy.